Kurczę, jakie dziury na tej autostradzie. A już tu mi pokazuje, widzicie. Ach. Że przerwa. Wyświetliło się tutaj T, czyli że tacho. Teraz tutaj sobie okejem z tego wyjmę, że za 15 minut pauza wymagana. Ale no wiem o tym, bo za 3:30 będę na parkingu. No mamy parking, a tam dalej po lewej stronie jest w drugą stronę parking. No i tam kumpel stoi, ale musiałbym się przejść pod dołem, pod wiaduktem. No i szkoda trochę czasu, żeby tam do niego iść, tym bardziej, że on sobie jedzenie robi, a ja sobie też kawę zrobię.
Dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy, Circunvalación de Burgos, znajduje się po prawej stronie.
I ten. No i po prostu za mało czasu, nie? Właśnie dał mi znać, że tutaj się zatrzymał. O. A tam jest właśnie ten. Dobra. Tutaj wjeżdżamy. Ojku, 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 co tutaj? Jak to tutaj wygląda? O, jaka Toyota, to jest chyba Supra nowa. Ta, to jest nowa Supra. No i gdzie się tu zatrzymać, borówka? Jakoś tak tego miejsca, powiem wam, jak na lekarstwo. O, ten może odjedzie tutaj, ale gdzie ja mam tutaj stanąć? O, tu jest miejsce. Dobra, tu się wcisnę. Dobra, wcisnąłem się. Tutaj mało miejsca było. Jak się tu wyłamywałem, to wiecie, tak żeby tu się wcisnąć, ale jeszcze żeby nie zahaczyć tego gamonia, co tu jest. Idę zobaczyć, co jest na stacji benzynowej. No, na stacji sklep taki szelowski. Ludzi sporo, ale nic nie kupiłem. Skorzystałem z toalety tak naprawdę. A widzicie, jak tutaj ciasno. Na tym parkingu jest ciasno. Po tamtej stronie jest trochę to wszystko tak składnie porobione. No dobra, niech on dojedzie. A ja sobie idę zrobić kawulca.
Ten chyba tutaj będzie sobie stawał. No tak ciasnawo tutaj, mówię, do wjazdu. Tam jest hotel, ale powyżej 5,5 tony zakaz. Także taka lipa. No dobra. Kawa zrobiona. Powiem wam, musiałem stać tutaj na tym, na klimie, bo kurde, bez klimy to nie da rady. No otwieram tą, jak to się nazywa, <clears throat> szyby, no to zaraz wpadną muchy. O, no jeszcze fruwa tutaj, ale to jest ta portugalska.
Skręć w prawo, Carretera N620, następnie trzymaj się lewej strony.
To wpadną muchy. O, tutaj jakie biesiady mają, proszę bardzo. Wpadną muchy, także no trzeba, kurde, na klimie było te 40-50 minut wystać. I teraz co? No mówię, kierunek Zumaja.
Trzymaj się lewej strony, następnie pojedź autostradą.
Kierunek Zumaja, ale dziury. A jak nie Zumaja, to jeszcze patrzyłem na San Sebastian, ale kurde, to jest są w samym miejscu tam, w samym mieście, tak naprawdę od plaży tam chyba 3 km parkowka, ale nie będę już tam ryzykował.
Jedź B 30 E 80, kierunek Vitoria, przez 86 km.
Po prostu pojedziemy wtedy na Lawennę, nie? Albo na Bidarta po tej stronie, zobaczę, jak będzie lepiej się jechało. No, a to jest ta po drugiej stronie. No, jest stacja benzynowa, ale nie widziałem tego kolegi. Albo stanął za stacją gdzieś. W każdym razie tam 5 km jest Burgos. Jeszcze raz przypominam, jak wejdziecie na mój kanał, to w lupkę tam, jak jest taka lupka do szukania, wpiszcie Burgos i na pewno pokażę wam się odcinki z Burgos. Co tam się jara, zobaczcie. Ja pitole. Aż czarny, czarny dym taki. Tam dalej na pewno jest korek, ale już taki, ale to 50 km. A co tutaj się stało? Tu taki siwy dym? No, już go nie ma. Był i nie ma. Się zmył. Niesamowite, ale widzieliście chyba, nie?
Chyba że jakiś ekodiesel jechał i po prostu zredukował bieg i wyprzedzał. Dobra, a tutaj macie właśnie, moi drodzy, Burgos po lewej stronie. Katedra i tak dalej. Piękne miasto. Tak sobie włączyłem kanał Kudłatego TV. Polecam, obejrzyjcie, ten kto nie zna. Jego ostatni film numer 162 łamane na 5. Czyli 162 trasa, piąty film z Berlina, jak tam rozładowywał gdzieś w BMW. Tutaj leci akurat to, zaraz będę sobie włączę. No i tam ten, kto się interesuje, jak to ta praca wygląda, a nie jeździ, ale chciałby jeździć, ewentualnie zaczyna, to możecie zobaczyć, jak tutaj jaki dylemat ma Marcin właśnie, krążąc po Berlinie wkoło firmy, gdzie miał rozładunek i z jakimi problemami się spotyka kierowca. Jak później ciężko jest czasami gdzieś znaleźć dobrą drogę, żeby albo dojechać do firmy, albo później, żeby wyjechać z tej firmy na autostradę. Także polecam. Tytuł to jest Nareszcie rozładowałem w Berlinie. Przypominam, 162 trasa, odcinek 5. Kudłaty TV. O, widzicie, że coś się wydarzyło. I tutaj mam objazd przed koło Briwieski, parking Briwieska. I pojedziemy tym objazdem aż do Pan Carbo. Aż do tej miejscowości Pan Carbo, gdzie takie ostatnio jechaliśmy też N1. I tam sobie, a nie pojedziemy. Chodzi o to mi, że dopiero miałem, że tym objazdem by było krócej, szybciej, ale już to mi znikło, bo było 7 minut, już jest 5:50, także prawdopodobnie już jest zbędny ten objazd. Po prostu nawet stojąc w korku przyjadę szybciej niż jakbym jechał tym objazdem. Także coś tam się wydarzyło, jakiś wypadek, bo tu był korek nawet 20 minut, jak stałem wcześniej na pauzie, bo obserwowałem, ale już to wszystko ruszyło. Zobaczymy, co tam się zadziało, może będzie widać. A ten wypadek tam było napisane na displayu na 43 kilometrze tej autostrady, a teraz mijaliśmy 37 kilometr. A korek jest za 4,5, także z 1,5 kilometra w korku będę stał, zanim w ogóle dojadę do miejsca, gdzie było to zdarzenie. No zobaczymy. Już dojeżdżamy do korka, bo już widać w oddali.
I tu będziemy sobie teraz człapać się wolniutko albo stać, no zobaczę, no. Jak to. Czasu jazdy to mam 4 godziny jeszcze, a do Zumai mam 2. Także spoko. Stąd to nawet bym dojechał do La Benne. Tak naprawdę. Rzadko są korki w Hiszpanii, naprawdę rzadko. Wypadki się zdarzają. To nie jest to, że się tu nic nie dzieje. Ale naprawdę sporadycznie. No wiadomo, dużo mniejszy ruch niż we Francji, dużo mniejszy ruch niż w Niemczech, czy nawet w Polsce. No i stąd proporcjonalnie, statystycznie jest mniej też zdarzeń. O, tam widać bulaje. Na tym pasie się coś wydarzyło, bo objazd jest na ten pas. Będę musiał ostrożnie kręcić, <laughs> bo żeby mi nie namierzyli. Bo jeszcze szpulę za mną nawiążą i dopiero będzie się działo. Kwita dostanę. A tą bejcą w tym, tam psiak chyba siedzi, albo kot, nie wiem, na pewno jakieś zwierzę, bo widać, że się rusza. Ale nie wiem, co to jest. Pies, bo jęzor różowe widać tutaj w tych krateczkach. No proszę. Ładnie nim tam trzęsie na prawo i lewo. No tak, ale wody pewnie nie ma, no bo woda by się wylała. I tak trochę lipa, nie? Z czymś takim, w takiej skrzynce. Kurde, ja no nie wiem, czy to jest, można powiedzieć, humanitarne takie przewiezione, tym bardziej w tym klimacie, no. Przecież ten pies to jęzor ma wywalony, jakby mógł, to by szorował tym językiem po asfalcie. Jako taki hamulec dodatkowy, retarder. <laughs> No i tutaj tak w miarę wartko to wszystko idzie, bo powiem wam, już chyba policji nie ma, została chyba tylko straż pożarna i tak płynnie w miarę przejeżdżają te samochody z lewego pasa na prawy, na taki suwak i to w dosłownym tego słowa znaczeniu. W Niemczech jest jakoś tak, kurde, gorzej, dużo gorzej to idzie, a tutaj sprawniej. No co się zadziało, to powiem wam, że nie wiem. Zaraz zobaczymy, bo tu nawet na motorach są. Nie chciałbym, żeby mnie dogonili. Zaraz zobaczymy. To są motocykle. No tak naprawdę to już powiem wam, jest pozamiatane. Także coś się chyba jarało w ogóle.
No dobra. I teraz ja będę na hulajnogach jechać, to jak miną mnie, to ich nagram, ale nie wcześniej, dlatego że oni potrafią podjechać, stanąć na stopkach i się patrzeć, wiecie? Czy na przykład pasy zapięte, czy coś tam. A naprawdę na tych motocyklach jak podjeżdżają, to nie wiadomo kiedy i już są. Ja i tak śledzę dosyć często, zresztą zauważyliście to lusterko wsteczne, bo tam sobie nieraz nagrywam, jak jakiś fajny samochód jedzie. Czasami się spóźnię, no ale to musiał non stop patrzeć się w to lustro. Ale wiele razy mnie motocykliści, znaczy czynnik kontrolujący na motorach mnie zaskoczył, że nagle się pojawił, nie? Tak mi się podoba, jak jest takie powycinane właśnie tutaj. O, właśnie. I już mnie zaskoczył jeden. Teraz drugi tutaj minie. Guardia Civil. Proszę bardzo. Nawet nie wiadomo, kiedy się pokazali. A ja wziąłem kamerkę, żeby ponagrywać wam tutaj tą skałę, która jest rozryta, żeby mogła być przeprowadzona autostrada. Na displayu informacje na temat, że jest sucho, o, pan Korbo, że jest sucho i wzmożona możliwość pożarów. Teraz muszę uważać, uważać, bo tutaj mogą mnie namierzać nawet z lornetką. Tam często stoją. A tutaj jest właśnie ta fajna miejscowość. Ładna taka, bardzo ładna. Mówię, w tamtą stronę jak jechaliśmy, to nagrałem wam, jak to wygląda z dołu. A teraz, jak nie będzie gwardii, to pokażę wam, jak to wygląda od góry. Mam nadzieję, że tu mnie nikt nie zatrzyma. Ale to dopiero tak naprawdę za tunelem będzie można wam pokazać, jak to wszystko się prezentuje. W każdym razie widoki są śliczne. Widoki są śliczne. Już tutaj same te skały są tylko przez pewien moment, takie jak tutaj. Później znowuż wyjeżdżamy, już to nikną te masywy. Ale zobaczcie te tutaj na tym rancie, jak to wygląda. Albo tamten taki jeden, on wygląda, jakby miał spaść, urwać się i po prostu spaść. A tam w dole jest miasteczko właśnie, które się nazywa Pancorbo. No, zobaczymy tutaj dalej. O, widzicie? Tam w dole jechaliśmy w tamtą stronę.
A spójrzcie, jak tutaj jest cudownie. Ile razy tędy jadę, tyle razy się zachwycam tymi widokami. To jest wręcz nieprawdopodobne. Kapitalne. Jedno z takich piękniejszych miejsc na tej drodze, naprawdę. Bardzo takie dzikie i widać, że no, żeby tutaj przejechać, no to ludzie musieli się... O, ale tutaj coś leży do góry nogami. No i pachołki na tym postawili i tyle. <laughs> No. Jedno z takich piękniejszych miejsc tutaj na tej trasie i naprawdę ludzie musieli się napracować, żeby drogę tutaj poprowadzić. O, widzicie? I tu już wyjechaliśmy, już tych skał nie ma. Są tylko wzgórza, ale no, porośnięte roślinnością. A to wam pokażę, jak będziemy jechać. Wiadomo, jesteśmy tu, gdzie niebieska kropka i na San Sebastian. Na San Sebastian w górę, a normalnie jechaliśmy tutaj w prawo, gdzie te dwie żółte kropki. A teraz tutaj. Także będziemy atakować parking w miejscowości Zumaja.
Po 1,4 km zjedź 6 AB 1 E 05, kierunek Donostia.
O, wjechaliśmy już tutaj na tą drogę, o której wcześniej mówiłem, czyli kierunek Bilbao, moi drodzy. Aczkolwiek jak będziemy jechać, to Bilbao zostawimy troszeczkę na zachodzie, a my będziemy się kierować na San Sebastian. Bo, o, tu następny w rowie, widzicie? Też. Pachołek na górze i tyle. I jak tutaj będę jechał, przypuśćmy, nie wiem, za miesiąc, może się okazać, że i tamten był do góry nogami, i ten będą dalej tutaj sobie leżały.
Po 800 metrach 6, następnie trzymaj się lewej strony.
Nikomu to nie będzie przeszkadzało. No. W Niemczech to by było nie do pomyślenia, żeby coś takiego, że tu pachołek na górze i leży.
Zjedź 6 AB 1 E 05, kierunek Donostia, następnie trzymaj się lewej strony.
Policja jedzie. O, proszę bardzo, jak pomyka. Ta droga, którą teraz jedziemy, obfituje w ilość tuneli. Zobaczymy, ile będzie tuneli na odcinku 64 km. To jest pierwszy tunel.
Teraz zobaczymy, ile on ma długości. 620 metrów. Tunel nazywa się Luco. Tutaj mamy, moi drodzy, drugi tunel. O, ten ma ile? 3400 metrów. Ledwo wyjechaliśmy z tamtego tunelu, już mamy kolejny. To będzie trzeci z kolei. Już na pewno nie będzie tak długi jak poprzedni. I ten ma długości 505 metrów, czyli niecałe pół kilometra. Teraz tak sobie pomyślałem, powiedziałem 505 metrów, niecałe pół kilometra. Jaki ja jestem normalnie z matematyki, to dwuja powinna być. No nic. Krajobraz nam się zmienił w porównaniu z Hiszpanią, która była jeszcze kilkadziesiąt kilometrów temu. Znowu się zrobiło zielono. Zielono i prześlicznie. Aczkolwiek tam na tej górze, zobaczcie, jak fajnie się te skały wydobywają ze zbocza. Niesamowicie to wygląda. Czwarty tunel. Ten ma 350 metrów. Dojeżdżamy do piątego tunelu. Ten też będzie chyba krótki. 297 metrów. Teraz nie będzie tunelu, ale jest fajny most nad rzeką. Nie wiem, jak tam po lewej stronie w perspektywie, co będzie widać. Aha, po prostu zabudowania. Ale droga śliczna. To jest AP1. A teraz będzie szósty tunel. Szósty tunel. Jak te skały, takie stopnie wyciachane. I ten ma, moi drodzy, kurczę, przed samym tunelem jest ten napis. 709 metrów.